Paulina Budzik, witam i zapraszam na wiadomości z tygodnia. W minioną sobotę 55 osób z Brzeska i okolic wzięło udział w 17. Brzeskiej Pielgrzymce Rowerowej na Jasną Górę. Pielgrzymka wyruszyła w sobotę. Pierwszego dnia rowerzyści mieli do pokonania 120 km. Do Częstochowy dotarli dzień później. Pomysłodawcą i organizatorem poprzednich edycji był świętej pamięci Jerzy Kubala. Uczestnicy tych rowerowych wypraw, czyli Mateusz Kubala, syn Jerzego, Sławomir Pater i Kazimierz Brzyk, postanowili kontynuować tę piękną tradycję. Jakieś wcześniej kilometry były pokonywane?
Nie, tradycyjnie nie. <laughs> Nie chcę psuć formy.
Cieszymy się, że po raz kolejny udało nam się dopiąć wszystkie sprawy organizacyjne. Pogoda jest jaka jest. Mamy nadzieję, że między kroplami przejedziemy do Częstochowy szczęśliwie.
Sugeruję zwrócić szczególną uwagę na gałęzie i wystające korzenie, które mogą być powodem kolizji i uszkodzenia roweru. Po stwierdzeniu usterki najlepiej poinformować o tym przewodnika pielgrzymki, który będzie mógł zarządzić
Kontynuuje pan tradycję po ojcu, prawda?
Tak, w zeszłym roku niestety tata zmarł, ale kontynuujemy dalej. Powiedzmy, że wszyscy chętni.
Pojedziemy na cmentarz, żeby go odwiedzić na cmentarzu, a potem ruszymy dalej. Miał pomysł, jeździł kilka razy z pielgrzymką tarnowską, stwierdził, że w Brzesku jest na tyle potencjał ludzki, że można to zorganizować jako osobną pielgrzymkę.
W tamtym roku udało się 65 osób zebrać, w tym roku troszkę mniej, myślę, że przez pogodę.
Jakie to jest dla księdza przeżycie?
No jest to na pewno wydarzenie takie duszpasterskie, bo ludzie potrzebują rozmowy z księdzem, spowiedzi świętej, mszy świętej, przyjęcia komunii świętej, porozmawiania, takich relacji duchowych, bo to jest przecież wydarzenie duchowe.
Jako współorganizator podjąłem się kiedyś tego wyzwania, które Jurek Kubala u nas w klubie wprowadził i to kontynuujemy w tej chwili. Także oczywiście kolejna edycja.
Troszeczkę narzekam w tym roku na moje kolana, ale nastawienie jest pozytywne. Także nie odpuściłabym sobie tego wydarzenia, mimo jakichś tam dolegliwości, więc jadę pozytywnie, myślę, że będzie wszystko dobrze. Oczywiście już z intencją, jestem trzeci raz. Wszystko, co do tej pory jechałam w jakich intencjach, się spełniły, więc jak najbardziej pozytywnie.
Tarnów ponownie znalazł się na mapie trasy Lata z Radiem programu Pierwszego Polskiego Radia.
Ekipa zawitała w naszym mieście 1 lipca z koncertami, piknikiem, konkursami i oczywiście audycją. Jubileusz stulecia istnienia obchodziła jednostka OSP w Borusowej. To wydarzenie zostało połączone ze świętem strażaka w gminie Gręboszów. Wydarzenie rozpoczęto od mszy świętej w kościele parafialnym w Borusowej. Później oficjalne uroczystości odbyły się przy siedzibie jednostki.
Druhowie swoją strażacką służbę pełnią, nie zważając na własne bezpieczeństwo, dając niejednokrotnie dowody największej odwagi w ratowaniu życia i mienia ludzkiego. OSP są trwałym elementem polskiej wsi. To właśnie chłopi, członkowie OSP w najgorszych chwilach zachowali ziemię, wiarę, narodowość. Te trzy wartości <clears throat> dają podstawę do tworzenia państwa. Wierni tym wartościom gromadzimy się także dzisiaj pod sztandarami, na których skrzy się piękno świata i kwitnie wiara chłopska. Gromadzimy się, aby świętować stulecie powstania OSP Borusowa.
Bardzo ważne święto dla jednostki, gdyż 100 lat to kawał czasu i kawał przepięknej tradycji. Jest to podsumowanie dzisiejszej ich działalności stuletniej. Jest to tak samo podsumowanie działalności ich przodków, którzy tą jednostkę zakładali. I oczywiście są to również takie podwaliny dalszego rozwoju ciągłego i kolejnych jubileuszy na przyszłość danej jednostki.
Wielki sukces tarnowskiej drużyny. Po raz 10. w Sosnowcu odbyły się Mistrzostwa Polski Oldboyów w piłce nożnej sześcioosobowej imienia Tomasza Wiejachy. Westowia Tarnów została po raz pierwszy w historii mistrzem Polski, pokonując w finale Pogoń Szczecin. Jak się z tym czujecie? Jaki jest smak tego zwycięstwa?
Rewelacyjnie, rewelacyjnie.
Jest moc.
Jest moc, jest siła.
To jest chyba pierwszy mistrz Polski w kategorii oldboyów w piłce nożnej w Tarnowie, w historii miasta Tarnowa.
Tak, tak. Z tego, co ja się też orientuję, nie było takiego sukcesu. Ja nie byłem akurat, no pech, nie? No, nie mogłem, nie byłem na tych mistrzostwach ostatnich, ale żyłem tak mocno tym, że oglądaliśmy to wszyscy razem, no i ja nerwowo, no ciężko było, żeby to wytrzymać, ten finał i to wszystko. Tym bardziej, że człowiek się angażował przez te lata, ostatnie 5 lat, gdzie no, witaliśmy się z gąską. Była taki rok, że graliśmy o to złoto, przegraliśmy z kolegami z Rzeszowa, z Zamiedzy, ale no, to jest praca, praca, wnioski, tak, że to trzeba zmienić, to trzeba zmienić. No i rewelacyjni ludzie. No mamy wśród nas grają trenerzy czołowych tutaj klubów regionu i też trenerzy młodzieżowych grup.
Całość na STARnowa TV.
Panom serdecznie gratulujemy. Dobiega końca wakacyjna olimpijska półkolonia z jaskółkami, która rozpoczęła się 3 lipca. Nie zabrakło sportowych atrakcji. Z kamerą odwiedziliśmy ich drugiego dnia, by sprawdzić, jak dzieciaki spędzały tam wolny czas i czego mogły się na niej nauczyć.
Fajnie jest, dużo kolegów, fajnie.
Na półkolonii tak, jestem po raz pierwszy.
Bardzo fajnie. Mamy zamki, piłka nożna, fajnych trenerów.
Ktoś cię namawiał, czy sam miałeś ochotę wziąć udział w takiej półkolonii?
Tato zobaczył na internecie, że jest wpis i mnie zapisał. Cieszę się, fajnie tutaj jest.
W olimpijskiej półkolonii z jaskółkami bierze udział 92 dzieci. Są to dzieci z Tarnowa, jak i z okolic.
Takie półkolonie sportowe zwłaszcza to dobry sposób na spędzenie czasu w wakacje.
Z pewnością alternatywa dla różnego rodzaju wyjazdowych obozów, kolonii, a tutaj jest organizowana taka półkolonia dla dzieciaków tutaj z Tarnowa. Finansowe wsparcie otrzymane zostało z programu realizowanego przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. To są ogromne środki finansowe, które właśnie mogą pozwolić tym młodym dziewczętom, chłopcom spędzić ten czas wakacji w takim pięknym plenerze tutaj w Tarnowie na zielonych terenach, boisku.
Ogląda je ponad 5 milionów widzów w całym kraju, a każdego dnia pokazują życie małych ojczyzn i są w trudnej sytuacji finansowej. Lokalni nadawcy, w tym i nasza telewizja, utworzyli akcję Ratujmy telewizje lokalne. A żeby robić to dalej, potrzebne są zmiany. Dlatego w środę w Senacie odbyła się pierwsza w historii publiczna debata o lokalnych telewizjach.
My nie przyjechaliśmy do was się żalić, my przyjechaliśmy z biznesem, z dealem. Zróbmy ten deal. Prawda? Jaki to deal? Wy pozwolicie nam uzyskać równowagę na rynku. Doprowadźcie do tego, żebyśmy byli równoprawnym partnerem. Nie chcemy dostawać czegoś za darmo. Chcemy zarabiać. Po to robimy też to przedsiębiorstwo, żeby, no musimy mieć pieniądze, prawda? A my w czym wam pomożemy? No pomożemy wam uzdrowić Polskę, naprawić ją, bo robimy to od dawna. Sprawiamy, że w naszych miastach i miasteczkach żyje się lepiej, że władza działa sprawniej, że publiczne pieniądze wydawane są sensem, że szkoły są fajniejsze, że młodzież ma gdzie się uczyć dziennikarstwa. Właśnie w naszych telewizjach, że ludzie mają nadzieję na rozwiązanie ich małych i dużych problemów, o czym słyszeliśmy z Wejherowa, że chce im się chcieć, że działają w organizacjach pozarządowych, które my chwalimy, pokazujemy, cieszymy się razem z nimi z ich sukcesów, że kochają swoje miasta.
Głównym postulatem jest nowelizacja ustawy o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji i finansowanie mniejszych nadawców z budżetu państwa. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Paulina Budzik, dziękuję za uwagę i życzę pięknych, słonecznych wakacji.